Niestety analiza niedoboru żelaza jest dosyć trudnym zagadnieniem, ponieważ nie jest to problem tak oczywisty, jak mogłoby nam się wydawać. Dlatego warto jest uświadomić sobie, że skala problemu może być naprawdę różna. Czasami bywa i tak, że problem niedoboru żelaza wynika ze zwiększonego zapotrzebowania na ten składnik, jak ma to miejsce chociażby w przypadku wielu sportowców oraz także u ciężarnych kobiet. Osłabienie oraz kłopoty dotyczące napracowania odpowiedniej ilości tlenu. Zatem ziewanie, przewlekłe zmęczenie, bladość powłok skórnych, kruche i łamliwe paznokcie oraz wypadanie włosów. Tutaj chyba przede wszystkim warto jest powiedzieć o używkach, takich jak Cześć, witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku wezmę na tapet niedobory żelaza oraz niski poziom ferrytyny jako elementy, które mogą zagrażać nie tylko naszemu zdrowiu, ale także przede wszystkim osłabiać nasze samopoczucie. W tym odcinku omówię nie tylko rolę żelaza w naszym organizmie i potencjalne możliwości jego niedoboru, ale także w dalszej części odcinka opowiem o roli ferrytyny oraz o nowoczesnych możliwościach pozbycia się problemu, jakim jest anemia, niedobory żelaza i jak to wszystko powiązać ze sobą. Zatem jeżeli jesteście ciekawi takich materiałów, subskrybujcie mój kanał oraz będę wdzięczny za łapki w górę i za wszystkie komentarze. A teraz do meritum. Nie ulega wątpliwości, że żelazo jest pierwiastkiem niezbędnym do zachowania zdrowia i sprawności. Chociaż jego rolę najczęściej przypisujemy transportowi tlenu i dwutlenku węgla, bo jest to jednak składnik niezbędny do wytwarzania krwinek czerwonych, a więc tych struktur, które roznoszą tlen i dwutlenek węgla po naszym organizmie, musimy także wiedzieć, że żelazo jest także powiązane z naszą wydolnością, z kwestią dotyczącą zachowania odpowiedniej uwagi oraz kwestiami dotyczącymi branży beauty, bo stan naszej płytki paznokcia, skóry oraz włosów także w dużej części zależy od tego, czy mamy optymalny poziom żelaza, czy też kształtujemy powoli jego niedobór. Niestety analiza niedoboru żelaza jest dosyć trudnym zagadnieniem, ponieważ nie jest to problem tak oczywisty, jak mogłoby nam się wydawać. Nie zawsze niedobory żelaza muszą iść w parze z anemią, czyli obniżonym obrazem czerwonokrwinkowym, zarówno w kontekście erytrocytów, czyli RBC, krwinek czerwonych, hemoglobiny, hematokrytu oraz takich parametrów jak MCV, MCH i MCHC. Dlatego warto jest uświadomić sobie, że skala problemu może być naprawdę różna. Od zmian takich dosyć mocno posuniętych, które widać zarówno na poziomie żelaza, ferrytyny i obniżonego obrazu czerwonych krwinek, poprzez zmiany lekkie, które jeszcze dają nam dobre wyniki morfologii krwi, ale już widać powoli, że poziom żelaza albo ferrytyny spada do niebezpiecznie niskiego poziomu. Ferrytyna jest po prostu białkiem magazynującym żelazo w naszym organizmie. Warto jest wspomnieć, że 4,5 tysiąca jednostek żelaza buduje jedną jednostkę ferrytyny. Zatem to właśnie ona jest najlepszym wskaźnikiem tego, czy mamy już kształtujące się wczesne niedobory. I bardzo często właśnie kruchość i łamliwość paznokci oraz wypadające kruche włosy są wskaźnikiem tego, że u nas powoli te rezerwy żelaza zaczynają topnieć. Przyczyny niedoboru żelaza mogą być różne, natomiast zanim przejdę do kwestii żywienia i suplementacji i ewentualnego niedoborowego systemu żywienia, warto jest wspomnieć o utracie krwi. Zawsze o to pytam, dlatego że obfite miesiączki, które występują u dużej części kobiet z przewagą estrogenową oraz tych zagrożonych endometriozą, naprawdę potrafią w istotny sposób wpłynąć na utratę krwi każdego miesiąca, a wraz z tym niestety obniżyć poziom żelaza w naszej krwi.
Ponadto krwawienia z przewodu pokarmowego także są istotnym elementem, zatem wrzody czy nadżerki na błonie śluzowej żołądka i dwunastnicy, ale przede wszystkim hemoroidy są takim najbardziej znamiennym elementem, który warto jest wziąć pod uwagę. Zatem prowadząc pacjentów w poradni, zawsze pytam się o to, czy widzą po prostu świeżą krew na papierze toaletowym w momencie, gdy dochodzi do wypróżnienia oraz jak przebiegają miesiączki. Czy są one bardzo obfite, czy też nie i czy towarzyszą im jakieś dolegliwości bólowe. Zatem wszystko, co może doprowadzać do ewentualnej opcji przewagi estrogenowej. Krok drugi to oszacowanie ewentualnej nieodpowiedniej podaży żelaza w diecie. Tutaj nie musi być to zawsze prowadzona dieta wegańska i wegetariańska, chociaż faktycznie statystyki pokazują, że najczęściej osoby eliminujące produkty odzwierzęce, bogate w żelazo, tak jak żółtka jaja, czerwone mięso, małże czy podroby, w tym wątróbkę, mogą być narażone na anemię bardziej niż osoby wszystkożerne. Ale z drugiej strony nie brakuje wszystkożerców, których dieta składa się z żółtego sera, parówek, piersi kurczaka, białych ryb, czyli produktów, które naprawdę stoją dosyć nisko, jeżeli chodzi o zasobność żelaza w 100-gramowej porcji produktu. Warto jest także wspomnieć o zaburzeniach wchłaniania, takich jak celiakia, czyli choroba trzewna, oraz IBS, zespół jelita drażliwego, wokół którego tak naprawdę ciężko jest wchłonąć wszystkie składniki odżywcze i z tego powodu także niedobory żelaza mogą być dosyć znamiennym problemem. Czasami bywa i tak, że problem niedoboru żelaza wynika ze zwiększonego zapotrzebowania na ten składnik, jak ma to miejsce chociażby w przypadku wielu sportowców oraz także u ciężarnych kobiet, zwłaszcza około drugiego trymestru, kiedy dziecko zaczyna powoli rosnąć i tak naprawdę, kolokwialnie mówiąc, kradnie nieco zasoby żelaza z organizmu matki. Dysponujemy zatem czterema skutecznymi filarami, które mogą pokazywać nam przyczyny niedoboru żelaza. A teraz pytanie jest następujące. Jakie objawy mogą z tym wszystkim uchodzić? Przede wszystkim niedobory żelaza to osłabienie oraz kłopoty dotyczące napracowania odpowiedniej ilości tlenu. Zatem ziewanie, przewlekłe zmęczenie, bladość powłok skórnych, kruche i łamliwe paznokcie oraz wypadanie włosów to najbardziej specyficzne objawy. Natomiast warto jest zwrócić uwagę na to, że objawy te mogą być niespecyficzne i mogą się albo ze sobą łączyć, albo wykluczać, więc tak naprawdę najważniejszym elementem jest odpowiednia diagnostyka. Diagnostyka niedoborów żelaza jest także dosyć złożonym zagadnieniem i obejmuje chociażby podstawowe badania morfologiczne, takie jak obraz czerwonokrwinkowy, gdzie chociażby sam poziom hemoglobiny i hematokrytu jest w stanie określić przyczynę niedokrwistości. Ponadto poziom ferrytyny, czyli białka magazynującego żelazo, aby wiedzieć, jak bardzo poważny mamy problem i jak długo ewentualna terapia dotycząca zwiększenia spożycia żelaza w diecie oraz ułatwienie jego wychwytu będzie u nas obowiązkiem. Na deser zostawiamy sobie trio badań, czyli poziom żelaza w surowicy krwi, ale także TIBC, czyli całkowitej zdolności do wiązania żelaza oraz transferyny. Transferyna jest białkiem, które bierze udział w przemianie od żelaza do ferrytyny i bardzo często właśnie pełen marker, czyli poziom ferrytyny, żelaza, TIBC, transferyny oraz samego parametru morfologicznego krwi jest w stanie pokazać nam pełen obraz i łatwiej uskutecznić odpowiednią terapię, która ma na celu pozbycie się problemu dotykającego anemii na jakimkolwiek tle. Warto jest jednak dodać, że problem jest dosyć poważny i dobrze byłoby go skonsultować albo z dobrym, wykształconym dietetykiem klinicznym, a być może nawet zasięgnąć porady u hematologa, ponieważ bardzo często kłopoty dotyczące wchłaniania żelaza mogą być dodatkowo powiązane właśnie z IBS-em, celiakią, a nawet dyspepsją i pozostałymi chorobami dotykającymi naszego żołądka. Ale na szczęście jesteśmy w stanie zawsze wesprzeć wchłanianie żelaza przy pomocy odpowiednio dobranej diety i suplementacji. Omawiając suplementację, która ma za zadanie zwiększyć poziom żelaza w naszym organizmie, nie sposób nie powiedzieć kilku słów na temat LP299V, który prawdopodobnie znacie pod nazwą zielonego Sanprobi, Sanprobi IBS, który jest partnerem tego odcinka. Pamiętajcie, że ten preparat probiotyczny nie tylko wspomaga redukcję objawów dotyczących jelita nadwrażliwego, ale także według badań naukowych zwiększa wychwyt i wykorzystanie żelaza w organizmie aż o 40%, zatem prawie o połowę lepiej. Jest to bardzo dobry produkt, który ja najczęściej pacjentom dedykowałem w takich sytuacjach jak anemia, ciężki wysiłek fizyczny oraz właśnie kobiety ciężarne, zwłaszcza w drugim trymestrze i później. Jeżeli chodzi o działanie tego preparatu probiotycznego, to warto jest powiązać go przede wszystkim z elementem perystaltyki naszego jelita. Zatem zawsze, kiedy chcemy wziąć pod uwagę fakt, że będziemy potrzebowali wyluzować troszeczkę bóle brzucha i ułatwić perystaltykę, aby wzmocnić wchłanianie wszystkich składników aktywnych, Sanprobi IBS jest naprawdę oczywistym wyborem. Jest to tani, dostępny produkt probiotyczny, który wiąże się z wieloma korzyściami zdrowotnymi dla organizmu, więc serdecznie polecam. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób zwiększyć wchłanianie żelaza w naszym organizmie, to przede wszystkim trzeba dostarczyć go w odpowiedniej ilości oraz jakości. Tutaj nie ma co ukrywać, zdecydowanie lepiej nadają się źródła żelaza hemowego, czyli źródła odzwierzęce, zatem wspomniane wcześniej małże, podroby, wątróbka, czerwone mięso, żółtka jaj i pozostałe produkty spożywcze zdecydowanie zawierają tego żelaza w największym udziale i w najlepszej formie. Ale źródła niehemowe, czyli te roślinne, także mogą uzupełnić to w jakimś udziale. Tutaj ciekawostka jest taka, że nie wszystkie źródła roślinne posiadają żelazo w małej ilości albo w nieodpowiedniej formie. Wyjątkiem jest chociażby amarantus i komosa ryżowa, zatem pseudozboża, które dostarczają nawet 4 mg żelaza w 100-gramowej porcji produktu. To tak naprawdę całkiem niezły wynik, bo 100% dziennego zapotrzebowania to około 17 mg żelaza. Zatem osoba aktywna fizycznie, spożywająca 300 gramów 3 paczki komosy ryżowej, tak naprawdę w dużym stopniu jest w stanie załatać niedobory żelaza właśnie tylko i wyłącznie z tego produktu spożywczego. Natomiast tutaj mamy też pewien trik. W źródłach niehemowych możemy dodatkowo wzmocnić wchłanianie tego żelaza przy pomocy dedykowania witaminy C. Zatem maliny, pomidory, papryka czy też pozostałe produkty bogate w tę witaminę jak najbardziej mogą wspomóc wchłanianie tego składnika aktywnego i dzięki temu szybciej wyjdziemy z niedoborów. Po drugie, bardzo ważnym elementem jest unikanie inhibitorów wchłaniania żelaza, czyli składników, które utrudniają wchłanianie żelaza z przewodu pokarmowego. Tutaj chyba przede wszystkim warto jest powiedzieć o używkach, takich jak kawa i herbata, które są pite podczas posiłku, zwłaszcza jeżeli jest to posiłek bogaty w żelazo, czyli na przykład jajecznica z 4 jaj. W 4 jajkach, dzięki bogatej zawartości żółtek, żelaza mamy na naprawdę sporym udziale, ale jeżeli tę jajecznicę popijemy sobie kawą, to wedle badań naukowych wchłanianie żelaza zostanie zmniejszone nawet o 60 do 90%. Zatem tak naprawdę przyjmiemy posiłek białkowo-tłuszczowy, który żelaza da nam naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Przyjmijmy zatem prostą zasadę. Spożywamy posiłek, a kawę i herbatę pijemy około godziny lub półtorej po skończonym posiłku. Dzięki temu będziemy w stanie znacznie ułatwić proces wchłaniania żelaza.
Po drugie, unikajmy także elementów, które zawierają pozostałe inhibitory pepsyny i trypsyny, takie jak chociażby kwas fitynowy. Zatem pełnoziarniste produkty, orzechy, nasiona, tak naprawdę mogłyby być też spożywane w nieco szerszym udziale czasowym od właśnie zjadania takich produktów jak podroby, czy też inne formy takie jak czerwone mięso, małże, czy też żółtka jaj. Kolejnym krokiem może być także wspieranie wchłaniania żelaza z przewodu pokarmowego, jak chociażby dedykowanie sobie rozcieńczonego octu jabłkowego z wodą, który pobudzi komórki okładzinowe żołądka do tego, aby aktywować czynnik Castleya, czyli wchłaniać lepiej witaminę B12 oraz żelazo. Ponadto proces wchłaniania żelaza w jelicie cienkim, jak wiecie, możemy usprawnić dzięki zastosowaniu LP299V, czyli Sanprobi IBS. O 40% lepiej, piechotą nie chodzi. Warto wypróbować. Żywienie i suplementacja w niedoborach żelaza. Przede wszystkim wiecie już, że produkty hemowe, takie jak podroby, wątróbka, czerwone mięso, małże, żółtka jaj są najlepszym źródłem, które zawiera żelazo hemowe oraz że możemy wesprzeć to dodatkowo przez źródła roślinne, tak jak przede wszystkim komosa ryżowa i amarantus. Natomiast w kontekście suplementacji żelaza chciałbym, aby to wybrzmiało, jestem zdeklarowanym przeciwnikiem. Bardzo często suplementacja żelaza w formie kapsułkowej, w formie syropów wiąże się z dużymi zaburzeniami gastrycznymi, takimi jak uczucie ciężkości na żołądku, kłopoty z wypróżnianiem, zaparcia i stolce o takiej ciemnobrunatnej, wręcz czarnej barwie, więc przysparza to naprawdę wielu kłopotów natury i fizycznej, i psychicznej. Przede wszystkim najważniejsze jest to, aby wzmocnić ilość żelaza w naszej diecie oraz ułatwić jego wchłanianie. Zatem najczęściej właśnie czy to preparaty probiotyczne, czy laktoferyna i kolostrum oraz wsparcie żołądka zdecydowanie jest dużo lepszą z opcji. Kiedy konieczne jest leczenie i nadzór lekarski? Czasami bywa i tak, że w manifestacjach nieswoistych chorób zapalnych jelit, takich jak WZJG, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, pacjenci naprawdę bez remisji mają bardzo duży kłopot z utratą krwi wraz z kałem, a że te wypróżnienia trafiają nam się nawet kilka razy dziennie, nawet w nocy, no to niestety problem może być dosyć przewlekły. Tutaj w przypadku leczenia farmakologicznego, które powinno być wsparte dietoterapią, warto jest rozważyć suplementowanie żelaza, chociaż przez krótki okres, a następnie w okresie remisji można wszystko napracować przy pomocy diety. Zatem jest taka opcja. Pamiętajcie jednak, że w niektórych przypadkach nadzór dobrego lekarza bądź dietetyka klinicznego, jak chociażby specjalistów z poradni BWL, jest naprawdę kluczowy do tego, aby osiągnąć rezultaty i również powinno to iść w parze z regularnymi badaniami dotykającymi poziomu morfologii, żelaza, ferrytyny i pozostałych markerów, o których powiedziałem wcześniej. Pamiętajcie, że odpowiednia dieta, suplementacja i styl życia pomagają wchłaniać zapasy żelaza i przede wszystkim nie dopuszczają do jego niedoborów. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o markery, którymi powinniśmy się cechować, to przede wszystkim poziom ferrytyny, jako coś, co znacznie wyprzedza objawy, takie jak chociażby właśnie bladość skóry, kruchość i łamliwość paznokci oraz pozostałe elementy, a ponadto trzeba wziąć pod uwagę fakt, że nasze żywienie powinno obejmować produkty hemowe i niehemowe wsparte witaminą C. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i jednocześnie zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będę również wdzięczny za wszystkie łapki w górę oraz za komentarze. Jeżeli macie jakieś pomysły, które mogą Wam przyjść do głowy, które pozwolą nam po prostu nakręcać większą ilość materiałów dla Was, jak najbardziej podzielcie się tym także w komentarzu. Zachęcam Was także do sprawdzenia oferty naszej platformy szkoleń online, czyli Mauricz TV.
gdzie znajdziecie blisko 50 szkoleń o tematyce prozdrowotnej, obejmującej żywienie, suplementację, interpretację wyników badań i pozostałe elementy, gdzie także znajdziecie bardzo ciekawe pozycje dotyczące chociażby anemii, dyspepsji i pozostałych zaburzeń dotykających żołądka oraz jelita cienkiego. Szkolenia przygotowane są w formie VOD, czyli wideo na żądanie, gdzie każde z zakupionych przez Was szkoleń jesteście w stanie oglądać przez cały okrągły rok, wielokrotnie. A mam dla Was jeszcze małą ciekawostkę, w opisie tego filmu znajdziecie specjalny kod rabatowy. Trzymajcie się i do zobaczenia.